Na kilka dni przed galą K S W pięćdziesiąt jeden. Witamy serdecznie.
Cześć, witam.
No pierwsze pytanie, no to jesteś kolejnym zawodnikiem, który wybrał sobie kategorię lekką. Jedni uciekają, w cudzysłowie oczywiście, przed Saladinem, jedni uciekają przed Roberto Soldiciem. E, powiedz, skąd geneza jest tego przejścia? Czy tylko i wyłącznie chodzi o te cztery kilogramy, które no, sprawiają ci wiele problemów? Pamiętamy, pa-, parę osób na pewno pamięta i ty doskonale też, jak to w Lublinie, e, wyglądało. Nie wiem, czy, czy pamiętasz na pewno, jak <laughs> wyglądało, bo wyglądałeś tak, jak, tak jak wyglądałeś.
Nie do końca pamiętam, ale jak macie gdzieś nagranie z tego, to chętnie sobie gdzieś to zachowam i wyciągnę. Eee, no tak, te cztery kilogramy to ogrom. Stwierdziliśmy, że na listopad nie jesteśmy w stanie przygotować sześćdziesiąt sześć i mm, jakby dojrzeliśmy do tego, że fajne walki można dawać w różnych kategoriach, tutaj czytaj siedemdziesiąt, a, a nie tylko w sześćdziesiąt sześć, no bo, bo to nie o to chodzi, żeby za każdym razem doprowadzać się do, do granicy śmierci, e, a o to, żeby dawać dobre walki przede wszystkim. Także nie mówię kategorii sześćdziesiąt sześć stanowcze nie, ale jakby na ten czas, y, po prostu robimy walkę w siedemdziesiątce, żeby zgarnąć bonus.
Dochodzi Borys Mańkowski, jest Artur Kornik-Sowiński, jest Szamil Musajew, Gracjan Szadziński, Marian Ziółkowski, <laughs> Norman Parke, może jeszcze, kto wie, Mateusz Gamrot. E, przeglądasz te wszystkie nazwiska, widzisz siebie z pasem na końcu?
No, gdybym siebie nie widział, to bym, to bym musiał zrezygnować z tego sportu. Jakby jestem młodym zawodnikiem i, i jeszcze już i nadal, e, mam duże aspiracje, przede wszystkim na ten pas, czy to, czy to siedemdziesiąt, czy sześćdziesiąt sześć. Jakby na tą chwilę skup-, skupiłem się na tym, żeby, tak jak powiedziałem wcześniej, dać dobrą walkę, dlatego stwierdziliśmy, że rozsądnie będzie dać tą walkę w siedemdziesiątce i to jest najbliższy cel.
Milos Janicić wyleciał z Lublina jako rywal Michała Michalskiego, no doskonale wiemy, jaka to jest kategoria wagowa, ty z sześć sześć do siedemdziesiąt, on dwie ostatnie walki toczył siedem siedem, osiem cztery nawet. E, więc no wiadomo, jakie atuty będą po jego stronie. Mocno skupiłeś się na przygotowaniach siłowych przed tym pojedynkiem, czy uznałeś, że jednak na ten moment to i tak nie dasz rady go w tym aspekcie dogonić i będziesz nadrabiał techniką i po prostu umiejętnościami?
To znaczy z walki na walkę staramy się być, przynajmniej ja staram się być lepszą wersją siebie poprzedniej, więc te przygotowania fizyczne, tutaj motoryczne gdzieś też poszły na, na pierwszy plan, bo wiedzieliśmy, że na pewno będzie mocny, mocny fizycznie Milos. I myślę, że tutaj trochę nadgoniłem, zobaczymy jak to wypadnie. No, on koniec końców będzie musiał ważyć tyle samo co ja, także niekoniecznie będzie wiele, e, wiele silniejszy, no ale jednak gdzieś na pewno dużo więcej będzie zbijał ode mnie, bił się dużo więcej walk w ciężkiej kategorii, więc to jego ciało jest przystosowane do cięższych uderzeń, do, do mocniejszych jakby zapasów i do wszystkiego po prostu silniejszego. Także pewnie będzie silniejszy fizycznie, jest kwestia jak długo.
Przeglądałeś jego ostatnich rywali, no bo no chciał, nie chciał, no trzeba przyznać, że twoi rywale, a jego rywale to są w ogóle inne, inne półki, nawet nie inne klasy.
To znaczy tak, przyglądałem się jego walkom, jego rywalom już tak mniej. E, jakby wystarczyła mi powiedzmy walka mm, jego z danym rywalem i już nie musiałem się przyglądać jakby mocno temu rywalowi, no bo gdzieś tam z doświadczenia możemy wywnioskować po pięciu, dziesięciu, piętnastu minutach walki e, mniej więcej jakie, jakie ten rywal jest na jakim poziomie.
Zamknąłeś już w głowie walkę z Saladinem, czy jeszcze chciałbyś, chciałbyś do niej wrócić i chciałbyś kiedyś może jeszcze, może Saladin e, wejdzie wyżej, a nie ty będziesz musiał schodzić niżej?
To znaczy walkę z Saladinem zamknąłem już dawno, Saladina nie. <laughs> Może tak.
Jak ty się fizycznie czujesz teraz w siedemdziesiątce w stosunku do właśnie wcześniejszego pojedynku? Lepiej ruszasz się, ta szybkość jest lepsza, mniej wiadomo, mniej kilogramów jest do, do zbijania. Jak, jak w ogóle twój organizm reaguje?
Wiesz co, powiem Ci, czuję się na pewno bardziej e, naturalnie. Nie ma czegoś takiego, że jest takie totalnie odcięcie, że jest walka już na kilka tygodni przed tak naprawdę galą o te, o te kilogramy i walczymy o kilogramy, a nie o przygotowania. Tylko teraz były mocne przygotowania do końca. Jeszcze w sobotę zrobiliśmy taki trening, że głowa mała. Także nie, już sparingów nie ma w ostatnim okresie, no ale jakby mocny trening, jakikolwiek by to nie był, czy wydolnościowy, czy tarcze, czy parterowy.
Sparingi?
Po prostu mocny trening, kiedy robiłem to sześćdziesiąt sześć, no to na końcu już tego prądu tak nie ma na te treningi. Przygotowania bardzo mocne, tym bardziej, że równolegle z Borysem mieliśmy przyjemność się przygotowywać i, i dużo, mnóstwo treningów przekulaliśmy się razem. Także też jakby mocno mnie to gdzieś tam niesie, no bo na, na tyle jakby takiego zawodnika jak Borys, którego teraz będzie pierwszy raz, e, znaczy ma na celu schodzić do siedemdziesiątki, teraz wiadomo w catchweightie się będzie bić. Mm, na jego jakby gdzieś tam, mm, na jego skali z nim mogę trenować, mogę się z nim przygotować i, i widzę po nim jakby jak ja wypadam, no to, to wydaje mi się, że jest to bardzo dobrze, jeśli chodzi o, o tą fizykę, o tą kategorię siedemdziesiąt, że, że to nie będzie tak, że, że będzie mi tej mocy brakować w tej siedemdziesiątce.
Jeszcze walka się nie zaczęła, już widzimy urazy na twojej twarzy. Zagoi się do tego czasu?
No, powinno się zagoić, zupa była zasłona i mam nadzieję, że już więcej nie będzie. <laughs>
Biorąc pod uwagę tą kategorię wagową i to, co mówiłem o tych nazwiskach, e, no prędzej czy później, no macie ten sam cel z Borysem. Myśleliście już, jak to rozwiązać w razie czego?
Nie, no to są, to są naprawdę strasznie długie drogi, wbrew pozorom, wiadomo, mogą się mega skrócić, ale, ale póki co to my razem trenujemy i wszystkie obiekty zainteresowania, jakie są, są po drugiej stronie e, jakby rzeki, a, a my idziemy jednym nurtem, także mm, nawet mi to przez głowę nie przeszło, że mógłbym walczyć z Borysem. Że tak.
Janicić wygrał wszystkie swoje walki przed czasem, ty znowuż zazwyczaj wygrywasz przez decyzję. Jak to połączyć?
No, po prostu teraz się odwróci sytuacja i ja wygram tylko przed czasem. <laughs>
Janicić nie przegrał ani razu przez poddanie, może przez poddanie byś wygrał po raz pierwszy.
No, zobaczymy, no wiecie, jakby to nie ma, możemy sobie gdybać, że chciałbym tak zrobić, chciałbym tak, a walka weryfikuje i, i pierwsza runda pokazuje całkowicie coś innego nieraz, także ja mogę tylko zapewnić ze swojej strony, że jestem naprawdę dobrze przygotowany do tej walki i wszystko poszło ok i będę starał się tą walkę skończyć przed czasem. Tyle.
A w jakiś sposób przygotowujesz się na to, że on zawsze dąży do tego skończenia walki szybciej?
To znaczy, ja nie wiem, czy on zawsze kończy, dąży do tego skończenia walki szybciej, czy to wynikało z tego, że po prostu wie, że zawsze mu brakuje prądu w trzeciej rundzie, albo w drugiej już nawet, e, albo po prostu to wychodzi z tego, że no nie miał niestety przeciwników z górnej półki. Także ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, nie wiem, czy, czy on tak, tak e, mm, zawsze te walki kończy i tak planuje, czy to tak wychodzi, to, to wiecie, możemy sobie teraz gdybać jakby. Ja wiem, co chcę ze swojej strony zrobić i on na pewno wie ze swojej, to wszystko zweryfikuje dziewiąty.
Czy to, że walka jest tam na terenie, no można powiedzieć, rywala w dużej mierze, tak? No nie, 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 nie do końca tak, tak jest precyzyjnie, ale, ale powiedzmy na Bałkanach, tak? Będzie to miało znaczenie, ty jakąś presję w ogóle z tym związaną czujesz, czy to jest bardziej ciekawość, że wyjdziesz na nowej arenie, no wiadomo, w, w jakimś tam legendarnym miejscu dla Chorwatów, tak?
To znaczy dla mnie chyba bardziej ciekawość, a nawet nie, nie rozkminiałem tego w takich kategoriach, czy większy stres, bo jedziemy na wyjazd rzeczywiście, no ale bijemy się jakby u siebie, w sensie takim, że to jest nasza federacja K S W i, i to są ci sami ludzie, jakby znamy się i mm, to będzie obcy teren, ale jakby w swoim ciepłym K.
No to,
<laughs>
Kiedy wylatujesz?
W środę, tak jak wszyscy, w czwartek, przepraszam, tak jak wszyscy o szóstej rano mamy wylot z Poznania, przesiadka w Warszawie i do Chorwacji.
to co, dziękujemy, Roman.
Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo.
Powodzenia.